Dobry, Szanowni Państwo, witamy Państwa na otwarciu ofert złożonych w trwania przetargowego ogłoszenie zamówienia publicznego na budowę Centrum Przesiadkowego w Biesiekierzu. Numer referencyjny zamówienia UG.SR.201.3.2020.KK. Kwota, jaką zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia, wynosi 770 409 zł 27 groszy netto, 180 euro i 3 euro centów. Kwota brutto 600 zł. Zamówienie jest współfinansowane ze środków pochodzących z Regionalnego Programu Operacyjnego na lata 2016-2020 w ramach działania Zrównoważona Multimodalna Mobilność i działania adaptacyjne łagodzące klimatu w ramach Kołobrzeską funkcji. Do zamawiającego do godziny 10 wpłynęło 5 ofert. Tak. Tworzymy teraz wpływu. Oferta numer 1 złożona jest przez wykonawcę Przedsiębiorstwo Budowlano-Inżynieryjne Rand 78 200 Białogard, ulica Szosa Połczyńska 61. Cena ofertowa netto 678 061 zł 48 groszy, brutto 834 015 zł 62 grosze. Termin realizacji zamówienia 30 listopada 2020 roku. Okres gwarancji zgodnie ze specyfikacją 60 miesięcy. Warunki płatności 30 dni od daty dostarczenia prawidłowo wystawionej faktury do siedziby zamawiającego zgodnie ze specyfikacją. Oferta numer 2. Oferta złożona przez Zakład Usług Drogowo-Mostowo-Transportowych Jan Kruszewski, 78 200 Białogard, Redlino 50.
Cena ofertowa netto 742 470 zł 54 grosze, brutto 913 238 zł 76 groszy. Termin realizacji zamówienia 30 listopada 2020 roku. Okres gwarancji zgodnie z SIWZ 60 miesięcy. Termin płatności 30 dni. Oferta numer 3. Wykonawca Domar Kazimierz Domaracki, Tatów 3, 76 039 Biesiekierz. Cena ofertowa netto 609 530 zł 96 groszy, brutto 749 723 zł 8 groszy. Termin realizacji 30 listopada 2020 roku. Okres gwarancji 60 miesięcy. Warunki płatności zgodnie ze specyfikacją 30 dni. Oferta numer 4 została złożona przez wykonawcę PPUH Fuchs Krystian Mędziak, ulica Mazurska 11, 75 382 Koszalin. Cena ofertowa netto 535 772 zł 36 groszy, brutto 659 tysięcy złotych. Termin realizacji 30 listopada 2020 roku. Okres gwarancji 60 miesięcy zgodnie z SIWZ, warunki płatności 30 dni. I ostatnia oferta, numer 5. Oferta złożona przez wykonawcę Aquabud Patryk Kucharski, Nowe Bielice, ulica Klonowa 1/2, 9 Biesiekierz. Cena ofertowa netto 439 024 zł 39 groszy, brutto 540 tysięcy złotych. Termin realizacji zamówienia do dnia 30 listopada 2020 roku. Okres gwarancji 60 miesięcy, warunki płatności 30 dni od daty dostarczenia faktury zamawiającemu. Więcej ofert nie mamy, dziękujemy bardzo.